Wczoraj złapałem takiego chłopaka za dupę. No i, no i on się nie chce ode mnie odezwać.
Ale nie płacz i łomie.
Wiesz co? Naprawdę y, twoje telefony są bez sensu, tak? Bo
No, no, ale ja naprawdę mam problem. No ale ja mam problem, proszę pani, no.
Ona, ona myśli, że to ja dzwonię, ona myśli, że to ja dzwonię. Woda, kurwa.
Ale ja mam problem, no. Czy czemu nie chce mi pani pomóc? Czy pani?
Ej, ona, ona myśli, że to ja dzwonię, nie?
Jaki to jest problem?
No bo złapałem chłopaka za dupę, dupę.
O.
I on się nie chce...
Ale nie płacz, ułomie, tylko mów do niej normalnie.
No i on nie chce się do mnie odezwać.
Ale dlaczego się nie chce do ciebie odezwać?
No bo, się- no bo się obraził, bo on nie jest gejem. A mi się podoba.
Nagrywam.
Proszę?
Ile masz lat?
szesnaście.
Mhm. Rozmawiałeś w ogóle z tym kolegą?
No rozmawiałem, no ale się nie chce do mnie odezwać tak trochę.
User entered your channel.
Boi się, że zrobisz to samo?
Trochę.
Proszę?
Boi się, że drugi raz zrobisz to samo?
No tak, no i miał napad. Prawie się powiesił.
I kolega, kurwa, ty miałeś napad, łomie.
Proszę?
Jajka bolą.
Co miał?
Napad. Na agresji chciał mnie pobić, a później chciał się powiesić.
Ja pierdolę.
No co mam zrobić?
Przestań prześladować.
No ale ja go nie prześladuję, proszę pani. On nie chce jeszcze ze mną pograć w ogóle. Przez niego spadłem do Golda.
Easy H C działa.
Właśnie wbiłem.
Mamy nową edycję na Minecrafcie, a on nie chce z nami pograć. My już witamy na gildię wszystko i mnie zabili przez tego śmiecia, bo się wyłączył.
Ej, wa-